Ten człowiek nie jest tym, za kogo go macie. Ale jeśli według was wygląda niegroźnie, to dobrze, właśnie o to mu chodziło. Przyjeżdżacie do nas, kurwa, nie wiadomo skąd. Jednak spokojne życie i brak adrenaliny nie są dla niego. Panoszycie się po naszych ziemiach i jeszcze masz czelność do mnie mówić, kurwa, takie rzeczy. Minęły już dwa lata od pamiętnego wydarzenia w Valentine, Spierdalaj, spierdalaj! przez które on i jego ludzie musieli zniknąć. Problem w tym, że kiedy jesteś skurwysynem z krwi i kości, prawda w końcu wyjdzie na jaw. Jest rok tysiąc dziewięćsetny. Najlepszy czas na nielegalne interesy. Najlepszy czas dla Southfield Outlaws. Kupiliśmy mały dom, który służy nam za magazyn. Jest on dobrze ukryty, ale i tak musimy mieć się na baczności. Nadszedł czas zaplanować nasz pierwszy skok po latach. Coś, dzięki czemu chłopaki rozprostują trochę kości i znów poczują ten zastrzyk adrenaliny. Czas brać się do roboty.
To długa historia, ale wczoraj e, odbijaliśmy z transportu więziennego tego pana przystojnego Jamesa, tego najbardziej ściganego bandytę w stanie.
Mhm. No okej.
No.
Bo my mamy z nimi, powiedzmy, że bardzo dobry kontakt, my im parę przysług wyświadczyliśmy, więc oni, oni też są w stanie nam trochę zdziałać, pomóc.
No to,
Okay. To fajnie.
no, to po pierwsze, po drugie, yy, no wczoraj, znaczy odbiliśmy tego Jamesa i znowu został złapany.
Znowu go złapali.
<laughs> Ja pierdolę.
No to wtedy był impas, wysłali go na wyspę i my wzięliśmy jako zakładników i zabarykadowaliśmy się w lecznicy w Valentine.
I ale tym razem wysłali go na, na wyspę.
Aha.
Mieliśmy zakładników trzech medyków, nie, dwóch medyków, jednego rosowego człowieka i żonę generała.
Nie, dwóch medyków.
No, ambitnie.
No, no i...
No i się ta, tam godzinę, tam półtora godziny tam siedzieliśmy, targowaliśmy o to i aż w końcu udało się. Wypuścili go, a my oddaliśmy żonę.
Mhm.
Tylko teraz są problemy.
I co, i udało się tak bez strzelaniny?
No tak, tak.
Udało się, bez strzelania, nawet nas nie gonili.
No proszę.
Wyjechali, puścili nas normalnie.
Okej.
Ale teraz słyszałem, że Jamesowi właśnie teraz grozi stryczek.
No kurwa.
No, no to tak, no teraz zbieramy zakładników.
Mhm.
Jeżeli uda nam się zebrać jak, jak najwięcej zakładników, bierzemy ich w jedno miejsce i kontaktujemy się z jedną osobą, żeby yy, nawet jeżeli do na-, nie wejdzie razem z nami w banku, to żeby gdzieś siedziała na jakiejś skale i po prostu ich do nich strzelała, jak, jak Mitch zacznie do nich strzelać.
Mhm. My wchodzimy do banku w trójkę.
Mhm.
Pan, no, Mitch, Mamy jedno miejsce, w którym jest ślepy zaułek, czy może nie ślepy zaułek, ale taka martwa strefa.
Jest taki ko-, za-, no, zako-, jest, y, róg taki, no.
Jest zakręt, za którym nie widać nic. Są krzaki w ogóle.
Tak, tak.
On się ubierze, pokaż. Pokaż, jak się ubierzesz. On się po-, pokaże ci zaraz, jak on tam stanie w tych krzakach przebrany.
No, ten to lubi, kurwa, kamuflaże widzę.
No tak, tak.
Ech, on tam stanie. My będziemy jechać. Dalej będziemy kontynuować ucieczkę tam drogą obok tego miejsca. My przejedziemy. Szeryfi zaczną jechać za nami, to on zacznie do nich strzelać. Na głos strzałów my zawracamy i pomagamy.
Mhm. Okej. Tylko pytanie, czy my dojedziemy do tego miejsca w ogóle.
I jeszcze jedno... Doj-, dojedziemy, to jest zaraz obok Valentine.
Aha. O kurwa.
No to o właśnie, on tak stanie, tak jak teraz, że go no nie widać w ogóle.
Mhm.
No jakbym przejeżdżał konno obok, to bym się kurwa nie spodziewał.
No.
No, dobre.
A te są, te są rzadkie strasznie te krzaki. Czekaj, tu są lepsze.
Tam są gęstsze, tam, tam, tam nie będzie widać w ogóle.
Mhm.
No dobra.
Poczta to nasz kolejny przystanek, zanim zaczniemy robotę. Przy okazji dostałem list od wuja, w którym pisze, że musi odpocząć, że ma dość chłopaków i wszystkiego, a przecież w sumie dopiero co przyjechał. W liście napisał, że chce się zająć polowaniem i oddać Bogu, jakby ten stary drań chociaż w niego jeszcze wierzył. Napisał, gdzie znajdę jego mały obóz, jakbym chciał z nim pogadać. Zrobimy najpierw swoje i za jakiś czas go poszukam. Potrzebujemy tego czubka, przecież budował to wszystko z nami od podstaw. Nie możemy go teraz tak zostawić. Tymczasem wysłaliśmy listy do nowych znajomych, których młody i Wilson uznają za godnych zaufania. Mam nadzieję, że się nie mylą i nie będziemy tego później żałować. Pomogliśmy im wcześniej, więc teraz sami poprosimy ich o pomoc. Kto wie, może faktycznie się odwdzięczą?
Trzyma.
Ja? Dobra.
O, pani, to przepraszam, ale proszę się zatrzymać. To jest...
Howdy.
No.
What's with the mask?
No, pro-, proszę
Can't stand the smell
Nic
zejść z,
round here?
się nie dzieje, proszę jechać.
z osła.
O, panowie.
Ale nic pani nie zabierzemy, to na spokojnie. Trochę czasu będzie musiała nam pani poświęcić.
A nie robi pani nic głupiego, to nic złego się nie stanie.
Niestety. Poczekaj.
O, panowie. <laughs> Dlaczego, dlaczego mnie to trafia?
No niestety, no taki, taki jest los, no. Mhm, no, no to poczekaj, to tutaj... To my tutaj jest...
No czekaj, znajdę coś, znajdę coś.
Ale nie no, bo musimy jechać jeszcze po Johnny'ego, nie?
No to jedźcie sobie, ja tu zostanę.
Bo on nie wie gdzie. No dobra, dobra.
Żebyśmy bez kitu dwie godziny nie szukali.
Mhm. No bo, bo ja...
Szkoda kobiety, bo tam kurwa z głodu umrze.
No tak, też tak myślę. Tutaj też chodzi o czas innych, tak?
Co jest?
Zróbmy to ze smakiem.
Oho.
O! O kur... No.
Oj, ładnie.
Pan wstanie?
Halo, proszę pana.
Za stanę <laughs>
Tak. O.
Hmm.
No.
Gdzie pan tak pędzisz?
Powiem panu...
do pracy.
Powiem panu, że no dosłownie spadł nam pan z nieba.
Dosłownie.
Y, no, mm,
No ale jak nic panu nie jest, to myślę, że pan się nie pogniewa.
tak. Znaczy no...
O co chodzi?
no z- <laughs> musimy panu zająć trochę czasu, tak? No, mm, robota pana chyba dzisiaj ominie lekko.
Nie ucieknie, jak to mówią.
No, no tak, ale nie ucieknie dokładnie.
Także na spokojnie, jak już pan się tutaj oporządzi, wstanie, to głupot nie robić i sobie tylko pogadamy, dobra?
Tak.
No w porządku, to mogą panowie
Świetnie.
Ja od razu panu mówię, że panu nic nie zabierzemy, o to się pan nie, nie raczej nie martwi.
mówić już.
Bardzo ładny konik swoją drogą. Jak się nazywa?
Dzięki.
No, dobra.
Aha.
Za, za nic.
No, to pan, pan, pan się nie rusza teraz.
Zenit, proszę.
Jasne, jasne.
Ostrożnie. Tutaj pana zakuję.
No, nic się panu złego nie stanie, oczywiście, jak będzie pan współpracował.
Tak. Dobra. Zwiąż go i jedziemy tam, gdzie mamy jechać. Nic panu nie zabierzemy, to wszystko należy do pana. Co my chcemy, to jest w jednym miejscu i po prostu, żeby to wziąć, potrzebujemy pana pomocy.
No,
Dokładnie tak.
Dobra.
rozumiem.
No, się fajnie trafiło akurat. Oba.
Mm. Niezbyt, ale...
No.
No, spokojnie. Nie robi pan głupot, to nic się złego nie stanie. Dobra, jedziemy.
Tak jest, no. To jeżeli, no jeżeli mamy taki plan, jaki mamy, to...
Aha, dostawa.
No okej, no dobra, dobra, no to
Dobra, Johnny, słuchaj, e,
Dobrze.
będziemy robić wtedy.
weź pana, weź pana tak, skut jest?
No, no dobra, ja jadę po sprzęt w takim razie.
Tak jest, skuty.
E,
Proszę bardzo, bez żadnych głupot, proszę ładnie.
jak, jak pan sobie usiądzie.
Jak tam wszystko w porządku?
Tak.
No i super.
No.
Dobra.
Państwo bezbronni i zakuci.
Grzeczni widzę.
Grzeczni też. Tak.
Pięknie. Jak się pani panienka czuje?
Nie najlepiej.
Co się stało?
A...
Mogło być lepiej. Ciągłe pasmo niepowodzeń.
No ale dlaczego? Przecież jest pani tutaj w doborowym towarzystwie, w ciepłym domu.
Stary, Johnny, spójrz, spójrz na jej kapelusz.
Wczoraj...
Cały czas się coś.
No.
Na łowisku pewnie już jej oko prawie wydubali.
Matko Boska. No nic, tutaj się pani nic złego nie stanie, także spokojnie.
Wczoraj nad ogniskiem egzorcyzmy.
Naprawdę?
Dzisiaj... <laughs> Dzisiaj to <laughs> już nie mam siły.
O Jezu. No to ma pani trochę jakby szczęście w nieszczęściu, że pani na nas trafiła.
A to wy jedziecie dalej szukać, czy co się dzieje teraz?
Nie, no zaraz, zaraz przyjedzie i jedziemy do roboty.
Ty, czekaj, ja za chwilkę wrócę, wszystko sprawdzę, czy wszystko jest gotowe. Dobra, wy tu posiedźcie, za domem
Mhm.
Ta, spokojnie.
będę.
Widziałem... Nie przejeżdżaliście koło Valentine, nie?
Nie, no co ty.
<laughs> To co tam się dzieje?
Mówisz?
Jakaś obława szeryfowska.
No co, kurwa?
Przeszukują E, rusznikarza, tawernę i salon. Chyba bimbru szukałem, no, z tego co... <laughs> Do czego innego mogą szukać.
No to dobrze, będą zajęci czymś innym.
Bardzo.
A do panów jak się zwracać?
John.
John.
Do każdego.
John.
No, to ja też jestem John.
Dobra, wszystko jest y, na miejscu.
<laughs>
Czekaj.
Ja jestem John Gray, to jest John Yellow, tam to jest John Black.
No szanowanko.
E,
Jakieś picie albo jedzenie potrzebujecie, czy dajecie radę?
Nie, nie, dziękuję.
to też John?
Jadłem.
Słucham?
To też John?
Tak, też John.
Tak.
Ale, ale nie, nie Blue, tylko Williams.
No.
Nie, jesteś white. A, blue, no może być.
Ale pasowałoby do pana, wie pan?
Silver ewentualnie.
O, proszę.
<laughs>
Czemu nie w sumie?
Ale Melina.
No cóż, od czegoś trzeba zacząć, nie?
<laughs> Słuchaj, nazywasz to Melina, to jest nie gorsze od tego naszego na pewno.
Nie, no.
A co panowie w podobnym mieszkają?
No jakby to ująć.
<laughs> Troszeczkę mniejszym, bardziej zapyziałym, że tak powiem.
W świ...
No, a to w okolicy też tutaj, czy?
Co coraz dalej do tego pytania.
No nic, no to może w takim razie państwo nam trochę o sobie opowiedzą, co? Czym się panienka zajmuje tak na co dzień, oprócz lekarstw i tak dalej?
<clears throat> Interesuję kogoś. <laughs> Interesuję się kośćmi.
Kośćmi, ale w sensie grą w kości, czy takimi szczątkami?
No kości. Każdy ma kości, zwierzęta mają kości, ludzie mają kości, wszędzie są kości.
O, no tak.
Interesuję się nimi.
No ciekawe zajęcia, nie powiem.
Aha. No ciekawe, zastanawiał się pan kiedyś, co było przed nami, co było przed tym, zanim tutaj wszystko było. Na pewno się tam kiedyś musiałam załatwić jakaś taka rdzanek tych po prostu myśli takiej.
Kurwa, kogo my wzięliśmy?
Johna Yellow.
Hmm.
No i wie pan, jakby wszystko się bierze po prostu od kości, no bo kości były zawsze, no to coś z nimi musi
<laughs> Kurwa, kto to jest?
Chodź, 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 chodź.
być.
Złe pytanie panowie zadaliście.
No, co, coś w tym jest w sumie, nie powiem, że nie.
Coś w tym jest. Generalnie to chciałam studiować, nie?
Ja zaraz się tej pani zacznę bać chyba.
Chodź, chodź, chodź.
Hmm.
O, panom też mogę wybadać, czy mają panowie kości.
Ja się boję, już znam od wczoraj.
Jestem w tym ekspertką. Byłam prymuską pod względem historii, historii oraz y, a, a historii. Wszystkiej historii.
No proszę. No to, to może opowiem pani jakąś ciekawą historię w takim razie.
Zgadza się. Historię historii. O,
Coś, co się pani takiego przytrafiło, co pani powiedzmy do dzisiaj, o tak pamięta.
o,
Dobra, John, i tak nie zaruchasz. Księdzem miałeś zostać. To nie pamiętasz?
Spokojnie, kurwa. Próbuję pani czasu milić, żeby się nie stresowała.
To ty mówisz, że panią chcesz podrywać.
No.
Złamacz serc, niech pani uważa.
Kościaną damę.
tak, jestem bardzo uważna.
Mhm.
I ko kości to też w ogóle są odrzucające, nie? Strasznie. Tragedia.
Każdy ma kość.
Mhm.
Łamie serce i kości. Tak.
Tak, no. A ty też coś chyba studiowałeś, co?
Mogę popatrzeć? Jak łamiecie kości? Mogę zobaczyć potem, czy są jak bardzo są wyłamane, jak bardzo się kruszą, jak bardzo odpadają.
Mm. E,
Okay.
A.
e, John, chodź na chwilę.
Panowie, zmieńcie temat z panią, bo to coraz dalej zachodzi.
E, e, John, chodź, chodź tu na chwilę, coś ci muszę powiedzieć.
Odpadają.
E, wiesz co, ja się zaczynam tej panienki bać trochę.
<laughs> Zajebista jest.
Ja się jej trochę boję, ci powiem.
Ja ją, ja ją słuchaj, to będzie sm- small piggy po prostu.
Mm, wiesz co, ja nie wiem, na, naprawdę, kurwa.
Szczególnie o kościach.
Ty, Johnny, tak dla pani,
Panowie nie wspominają tego słowa na K, bo będzie...
dla pani to ja bym miał wspaniałego kolegę, kolegę, wiesz jakiego.
No tak, dokładnie.
No wiesz jakiego. Ona jest duża świnka i ona by była małą świnką, by się dogadali.
Aha. Ty do mnie gadasz. Ale...
Co?
Słuchaj, no po Big Piga możesz pobiec, ale... <laughs>
Nie, muszę jechać, to nie ten.
No nie dzisiaj.
Nie te czasy.
No ale oni dogadaliby się tak, że
Nie czasy, nie miejsce.
Nie.
może, wiesz, tego i tamtego.
Dobra. Sadzać ich na konie.
Dobra, to związuj ich.
Wszyscy gotowi.
Państwo stoją.
Dzień dobry, Conor McMahon, biuro szeryfa, co tu się dzieje?
Sezamie, otwórz się.
Mogli chociaż jakieś odszkodowanie nam dać,
No na co to wygląda?
A, toście sobie panowie czas wybrali.
zadośćuczynienie, tyle czasu, tyle
Co się dzieje?
A nic się nie dzieje, no. Dużo szeryfów w miasteczku.
No...
No. Dobra, ilu macie zakładników?
Tylu, ilu widać. Pan dobrze widzi przez to okienko swoje.
No to słabo widzę, panie okulary noszę, pan powiedz.
Dwóch.
Dwójka, tak? Dobrze, zakładnicy zdrowi, cali, nic im się nie stało?
Panienka się odezwie.
Straciłam cenny czas.
A, dobra, ale nic poza tym?
Chyba nie.
Aha. A pan?
Z konia spadłem, trochę pobijany, ale jest nieźle.
Uszczerbek na dumie.
Dobra. A, no, no tak, duma sponiewierana, rozumiem. A ten... Na, nakarmiliście ich?
Nie chcieli.
Aha, dobra. To powiedz pan, jak to zrobimy? Mhm.
Byśmy nie chcieli strzelać jeszcze przez następne pół minuty po wyjeździe z miasta.
Nie, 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 nie.
A to co by pan proponował za to, co?
No, po...
Lepiej się schowajcie, nie? Albo uszy chociaż przykryjcie.
Mogę...
Dobra.
<laughs>
Zakładnicy do przodu, chodźcie tu.
Zakryć uszy.
mogę, mogę wam zagwarantować,
Tak?
że nie tylko nie będziemy strzelali,
Mhm.
ale nie ten, nie, nie rzucimy żadnym lasem was, ani toporkiem.
Dobra. No, nie, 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 nie zgadzam się jeszcze. Proszę pana, ja powiem tak. Mamy dwóch zakładników, jak wiadomo, pan troszczy się o ich życie.
No.
Uwaga!
Więc proponujemy...
Dobra.
Okej, uwaga. Do nas i chcę, żeby powiedział jak najbliżej. Oj.
Dalej, jebło.
No ale jebło pięknie.
O kurwa.
Zakładnicy cali?
Cali.
To...
Pan też?
Sorry. Tak.
Też.
Dobra.
No i świetnie. Dobra, na środek poproszę.
Państwo zakładników zapraszam do tyłu z powrotem.
A nie myślał pan może o tym, żeby tak na nasz koszt wyskoczyć sobie do salonu, napić się czegoś, a my sobie odjedziemy po prostu.
<laughs> Ja owszem, wie pan co, tylko pomogę zakładnikom i, i, i pójdę do salonu.
O, no i świetnie.
<laughs> W sumie to muszę panom też podziękować, nie?
No za cóż to?
W pewnym sensie. No, żeście mi nie kazali dygać pół hrabstwa na ten napad.
O, nie ma, nie ma za co, wie pan. Polecamy się na przyszłość w takim razie. No to może w takim razie teraz pan nam powie, ilu was tam jest?
Sześciu.
No cóż, pięć naboi w strzelbie, jednego będę musiał udusić.
No, no, panu was tam trzech widziałem, to może panu pomogą.
No i napiłbym się takiej zimnej whisky.
A widzisz pan, no. Ale to lodu nie wolno wrzucać, bo to niedobre się.
No, podobno nie wolno. Do banku podobno też ze strzelbą nie wolno wchodzić, a widzi pan, <laughs> jestem.
<laughs> No to było iść na whisky.
No, pójdziemy na pewno, ale po robocie.
No widzisz pan, i, i, i pieniądze ciężko pracującego tutaj o człowieka.
No jak chce pan donieść jakieś pieniądze, to ja zapraszam.
Jakie kości? Kto ma kości?
Bak, odsuń się!
Nie obsłużę was w kuźni, bandyci.
No w ogóle, panie szeryfie, to pan tutaj uważa na tą panienkę, co my tu trzymamy, bo ona jakaś kurwa, ja się, ja to się jej boję, wie pan?
A, ta?
Kość, kości chce łamać, cholera, wie pan.
To wypuśćcie.
A myślę, że panienka i tak zyskuje przy bliższym poznaniu, tylko... Mówię, no tak trochę...
Mm. Tylko coś ją kości bolą, no.
O, myślę, że to nie ją kości bolą, ale to mniejsza z tym. Jak pan z nią chwilę pogadasz, pan zrozumiesz. Spokojnie, panienka się nie denerwuje.
Nie jestem zdenerwowana.
Hmm, świetnie.
Że co zeżarła i dlatego.
Mnie, mnie te kości nie denerwują, tylko mnie podnietają, takie mam wrażenie.
No jak pana zwą jeszcze raz, jeśli mogę prosić?
Conor McMahon, asystent szeryfa.
No proszę. To wysoko pan zaszedłeś.
Te, te. Może.
Da się z tego wyżyć w ogóle?
E, ja mam skromne wymagania, wiesz pan, tam kubeczek mleczka, ociupina suchego chleba i wystarczy.
Naprawdę?
Te, czasem troszkę whisky.
O cholera. Trochę panu współczuję, ale trochę ich zazdroszczę.
To ja prosty człowiek jestem, tu wiesz, nie, nie mam wielkich wymagań.
No ta.
Gotowy?
Ta.
Gotowy.
Jak coś, jakikolwiek strzał, strzelasz też. Tak.
Dobra, jadę za tobą.
Mhm. Mhm.
To jak panowie gotowi?
Panie, panie McMahon, wychodzimy.
Dobra, ale to na spokojnie, nie celujcie do nikogo.
Prowadzić?
Jedź, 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 jedź.
Pierwszy napad po latach i przyszło nam wszystkim pierdzieć w pasiak. Ani nam się śni płacić grzywny, które na nas nałożyli. Na szczęście rany się zagoją, a czas szybko minie. Najważniejsze to, żeby wyciągnąć z tego lekcję. Musimy wymyśleć lepszy plan. Ten miał dużo dziur i niedomówień. Valentine jeszcze o nas usłyszy. I to szybciej, niż im się wydaje.